Zazdrosny kochanek skłonny do agresji
Over. We are over.
zabija z zimną krwią i uchodzi mu to na sucho.
There's no doubt in my mind Michael Alfonso is a psychopath.
Michael Alfonso bez wątpienia jest psychopatą. 7 lat później znów zabija. Strzela na oczach licznych świadków.
It's just that I just snapped a few times in my life.
Kilka razy w życiu wyszedłem z siebie. Potem ucieka.
In this case, it wasn't who done it.
W tej sprawie nie pytano, kto zabił, tylko gdzie jest.
It was where is he?
Zaszywa się w środkowoamerykańskiej dżungli. Policja prowadzi poszukiwania za granicą. Przestępcy czasem próbują ujść przed sprawiedliwością. Oto opowieść o takim, któremu się niemal udało. Zbrodnia niedoskonała. Jest ciepły wieczór na przedmieściu Chicago, Wheaton. 23-letnia Sumenier Yang zamierza zakończyć krótki romans z Michaelem Alfonsem. Od lata 92 roku Yang jest w separacji z mężem i mieszka sama z ich synkiem.
It's not going to change.
Yang chce się pogodzić z mężem. Chociaż jest w ciąży z Alfonsem, postanawia z nim zerwać.
You're the one being dumb about it, you understand me?
Robisz głupstwo, słyszysz?
No.
Już zdecydowałam.
I got angry with her because she said that she wanted to break up with me and go back to her husband.
Zezłościła mnie, bo powiedziała, że ze mną zrywa i wraca do męża.
Oh, I just don't want to do... No, I don't think it's worth it.
31 sierpnia wieczorem Yang zgadza się po raz ostatni spotkać z Alfonsem.
Look, get your clothes on. I'm coming over right now.
Ubierz się, już do ciebie jadę.
Okay, fine.
Spotykają się przed jej domem. On zabiera ją na przejażdżkę. Yang mówi, jak pogodzi się z mężem.
You are not.
Usunie dziecko Alfonsa.
No, you aren't. I don't know why you keep saying things like that. No, I
Alfonso błaga Yang, żeby z nim została i utrzymała ciążę. Ale ona postanowiła, że między nimi koniec.
Over.
She goes, "This is going to be the last time I talk to you," and this and that.
Powtarzała, że rozmawiamy po raz ostatni.
And the thing is, I was driving the car and she was in the passenger seat.
Prowadziłem wóz, a ona siedziała obok.
What happened was I took out the gun and stuff.
Wyjąłem spluwę i powiedziałem, nie odejdziesz ode mnie.
I said, "Well, I didn't think you were going to leave me." I told her, "You're not going to leave me."
Nie pozwolę na to.
We are over. We are over.
You gonna listen to me now.
Z nami koniec.
That's what you gonna listen to.
Przestań.
Hey,
Michael Alfonso nie rozumie słowa nie. Yang próbuje go uspokoić. Ale Alfonso uważa, że skoro on nie może jej mieć, nikt inny też nie.
Max, what happened to the tough girl now, huh?
Teraz rura ci zmiękła?
Ready to say goodbye.
Pożegnaj się z życiem. Morduje ją z zimną krwią i odjeżdża.
Rankiem 1 września 1992 roku matka Yang zgłasza zaginięcie córki. Zadanie odnalezienia kobiety otrzymuje detektyw David Zdan. To doświadczony śledczy z 16-letnim stażem. Policja wszczyna dochodzenie. Śledczy przesłuchują dziesiątki osób. Szybko dowiadują się, że ostatnio Yang spotykała się z Michaelem Alfonsem. Ustalają też, że Alfonso jako ostatni widział Yang żywą.
My partner and I went out to talk to him, and one of the things he told us, and I'll never forget this, I said, "Michael, how did you know Sue Yang?"
Wraz z partnerem pojechałem z nim porozmawiać. Nigdy nie zapomnę tego, co wtedy powiedział. Zapytałem: Michael, skąd znasz Sue Yang?
And he said, "She was my girlfriend."
On na to, była moją dziewczyną. Tak właśnie powiedział.
Hence the word, she was my girlfriend.
Była. Alfonso jest głównym podejrzanym o zabójstwo Yang, ale brakuje dowodów jego winy.
I knew they weren't going to catch me, you know what I'm saying?
Wiedziałem, że mnie nie przyłapią.
I mean, Spike kept coming to my house all the time and wanting to search my house and search my car and stuff.
Ciągle mnie nachodzili. Przeszukali dom i samochód, a ja mówiłem, niczego na mnie nie macie.
But I was like, you don't have anything on me, you know what I mean?
I nie mieli.
And they didn't.
18 listopada, 2 miesiące po zniknięciu Yang, policja znajduje jej wóz na pustej parceli na skraju miasta. Jest spalony. Kilka tygodni później turyści natykają się na szczątki Yang w lesie, 38 mil od jej domu. W czaszce jest jeden otwór po pocisku.
There was very little physical evidence they can get from that.
W aucie i na zwłokach nie znaleziono śladów biologicznych.
There had been a 2-month delay between the time she disappeared and the time they found her.
Od zaginięcia Yang minęło 2 miesiące. Policjanci robią co mogą, by dowieść, że to Michael Alfonso zabił Sumenier Yang. Mimo ich wysiłków Alfonso nadal jest wolny.
It was very frustrating for the detectives.
Detektywi byli zawiedzeni.
I knew them well, and I know it was always something that they continued to work.
Znałam ich dobrze i wiem, że wiele robili w tej sprawie.
It was never a cold case.
Śledztwo nigdy nie zostało umorzone.
It was always an active investigation.
Nie zapominali o Sumenier Yang.
They weren't forgetting about Suminer Yang, not by a long shot.
He was in love with her.
Bez wątpienia był w niej zakochany.
There's no doubt about that. And when she broke it off, and especially threatened to abort the baby, he just became infuriated.
Kiedy z nim zerwała, a zwłaszcza gdy zapowiedziała aborcję, wściekł się. Poczuł, że musi ją zabić.
And he felt that killing her would satisfy his rage.
Alfonso sądzi, że zabójstwo uszło mu na sucho. Dla niego to nie pierwszyzna. Już nieraz stosował przemoc wobec kobiet. Detektyw Zdan poznał Alfonsa na długo przed zabójstwem Yang. 3 lata wcześniej aresztował go za zbiorowy gwałt na 17-letniej dziewczynie.
We all knew that the propensity of this man to commit more violence against women was very high.
Wiedzieliśmy, że facet często używa przemocy wobec kobiet, należało go izolować.
And we got to get this guy off the street.
What's up?
W roku 94 Alfonso znów daje o sobie znać. Wszczyna bójkę ze swoją nową dziewczyną i brutalnie dźgają nożem. Dziewczyna uchodzi z życiem i Alfonso idzie do więzienia na 4 lata. W roku 98 wychodzi na wolność. Po kilku miesiącach znów trafia za kraty, tym razem za wykorzystywanie seksualne. Jest niebezpieczny, ma skłonność do agresji.
He had left a lot of violence in his wake.
Bardzo często stosował przemoc.
In several counties, we found women who had survived his sexual violence.
W kilku okręgach znaleźliśmy kobiety, na których wymusił seks.
There's no doubt in my mind Michael Alfonso is a psychopath.
Michael Alfonso bez wątpienia jest psychopatą, jest niezrównoważony i dba wyłącznie o siebie.
There's so much turmoil in that man's life that he only has the ability to care about himself.
Minęło 9 lat od zabójstwa Soumeli Yang. W lecie 2001 roku Alfonso nadal mieszka w Wheaton pod Chicago. Pracuje na nocną zmianę w magazynie. W pracy nawiązuje romans z kolejną zamężną kobietą, Genowefą Velasquez.
Yeah, she was a really great person.
Była wspaniałym człowiekiem.
She was like a mom to me because she was my older sister and I was her younger one.
Była moją starszą siostrą, ale opiekowała się mną jak matka.
She always wanted to give us the best.
Zawsze dawała nam wszystko, co najlepsze.
She worked two jobs to make ends meet, and she was in a period of transition.
Pracowała na dwóch etatach, żeby związać koniec z końcem. Miała problemy małżeńskie. Heno, jak ją nazywali przyjaciele, nie ma pojęcia o przestępczej przeszłości Alfonsa, ani o jego skłonności do przemocy.
You sometimes talk to people you don't know.
Czasem nawiązujemy stosunki z ludźmi, o których nic nie wiemy.
You don't know their background.
To bywa niebezpieczne.
That's the danger we all face when we go out there.
Heno was a good woman.
Heno była dobrą kobietą.
She was very family loyal.
Rodzina była dla niej najważniejsza.
And although she was having some strained issues with her husband, they were working out those issues.
I choć miała nieporozumienia z mężem, to starali się wspólnie rozwiązywać problemy. 5 czerwca 2001 roku Genowefa zrywa trwający od kilku miesięcy romans z Alfonsem. Chce pogodzić się z mężem. I znów odtrącenie wprawia Alfonsa we wściekłość.
Let go! Let go! Let go of me!
Grozi Genowewie i jej rodzinie.
You touch me again, I'll kill you, your whole family, and your two kids.
Uderz mnie jeszcze raz, a zabiję ciebie i twoje dzieci.
You got that?
Genowefa jest przerażona. Dzwoni na policję.
She did not want Michael Alfonso to be contacted, and that was over the objection of the police department.
Nie chciała, żebyśmy porozmawiali z Alfonsem. Nalegaliśmy, ale nie zgodziła się na to.
I don't need to talk to him.
Nic mu nie mówcie, bo zabije moje dzieci.
Kill my children.
She was afraid that if we had contacted him, that it would enrage him further, and she was truly afraid.
Naprawdę się bała, że jeśli do niego pojedziemy, bardziej go rozjuszymy. Wysłaliśmy więc tylko dodatkowy patrol pod jej dom.
So there was an extra patrol on her house.
Alfonso nie śpi przez całą noc. Pije i ćpa, przeżywając rozstanie.
I was drinking a lot of beer, and then it was in the morning time, and I knew she had to go to work at 8 o'clock.
Wypiłem mnóstwo piwa. Wiedziałem, że ona chodzi do pracy na 8:00. Nad ranem postanowiłem, że to zrobię.
Then I said, you know, I'm going to do this.
Następnego ranka Genowefa Velasquez odwozi 9-letnią córkę do szkoły i jedzie do pracy. Alfonso już na nią czeka. Jest wciąż pijany, pod wpływem narkotyków i wściekły. Zauważa nadjeżdżającą Heno. Trzyma w ręku potężną broń, rewolwer Magnum 357. Nie zważa na licznych świadków w samochodowej kolejce. Podchodzi do Genowewy i celuje w nią. W roku 92 Michaelowi Alfonso uszło na sucho zabójstwo jego ówczesnej dziewczyny. Policja podejrzewała go, ale nie usłyszał zarzutów. 9 lat później sytuacja się powtarza. Zaczaja się na swoją obecną kochankę.
And I just pulled out the gun, and I just unloaded the whole chamber.
Wyjąłem broń i opróżniłem cały bębenek. Rankiem 6 czerwca 2001 roku Michael Alfonso brutalnie zabija Genowefę Velasquez i ucieka. Liczni świadkowie patrzą na to z przerażeniem.
One of the witnesses at the McDonald's was waiting through the drive-thru, and she was sitting in her car, and she saw Michael Alfonso run by her car just after she heard the gunshots.
Wśród świadków była kobieta czekająca w kolejce do samochodowego okienka w McDonaldzie. Michael Alfonso przebiegł obok jej wozu tuż po tym, gdy usłyszała strzały.
And she said that this guy had a smirk on his face.
Widziała na jego twarzy uśmiech zadowolenia, był dumny z siebie.
He was actually smirking.
Mąż Genowefy pracuje w tej samej restauracji. Ma w tym czasie przerwę.
When he heard the shots, he actually ran to where he heard the gunshots, and he saw his wife lying on the ground.
Kiedy usłyszał strzały, pobiegł w tym kierunku. Zobaczył żonę leżącą na ziemi i rozpłakał się.
And he was absolutely overcome with grief. They were estranged, but they still had a child together.
Byli skłóceni, ale mieli dziecko, razem pracowali i wspólnie mieszkali.
They still worked with each other. They still lived with each other. There was no doubt it was very hard on him.
Bez wątpienia to był dla niego wielki cios.
It happened at 8:30 in the morning when people are going through the drive-through to get their morning coffee on the way to work.
To się stało 8:30, kiedy ludzie wpadają na poranną kawę przed pracą.
Nobody expected this to happen.
Nikt się czegoś takiego nie spodziewał.
Policja zjawia się po kilku minutach, a zaraz potem reporterzy.
Sandra Patrick was shot down by her estranged boyfriend.
Early on, we didn't know what we had.
Nie znaliśmy szczegółów.
We just knew there was a shooting at the McDonald's.
Usłyszeliśmy tylko strzelanina w McDonaldzie.
So we weren't sure, was it a random robbery gone bad, or was it a gun-toting crazy person who just walked into a random McDonald's and opened fire?
To mógł być napad rabunkowy albo szaleniec, który wszedł do knajpy i zaczął strzelać na oślep. W mieście grasuje zabójca, ludzie są przerażeni. Policja stara się opanować sytuację.
It was absolute pandemonium, yellow police tape, squad cars, ambulances.
To było pandemonium. Ogrodzony teren, radiowozy, karetki.
It was just absolute chaos.
Panował kompletny chaos. Posterunkowi mówią Zedanowi o groźbach Alfonsa z poprzedniego dnia.
I said, Michael Alfonso, what does he have to do with this?
Spytałem, co Michael Alfonso ma z tym wspólnego?
And I was advised that they were dating.
I usłyszałem, że byli kochankami.
No.
Pomyślałem, znowu on?
I got to go find Michael Alfonso.
Trzeba go dorwać.
And he was nowhere to be found.
Ale jakby zapadł się pod ziemię. Mimo iż Genowefa mówiła policji o swoich obawach, tragedia się wydarzyła.
That was a hard one to swallow.
Trudno się z tym pogodzić.
When a woman comes to the police and says, I'm afraid.
Ta kobieta mówiła policji, że się boi.
This guy threatened to kill me, and I want protection.
Ktoś groził jej śmiercią, prosiła o ochronę, a po 8 godzinach nie żyła.
And 8 hours later, she's dead. That was just the hardest thing in the world to swallow.
Każdy gliniarz czuje się wtedy parszywie.
So did that one slip through the cracks? It sure did.
Czy popełniono błąd? Bez wątpienia. Jako zabójcę Genowefy Velasquez świadkowie wskazują Michaela Alfonso. Mając pewność, że to on jest sprawcą, policja zaczyna intensywne poszukiwania.
We went to his employment. We got work records, search warrant at his home, search warrant for his car if we could find it.
Byliśmy w jego miejscu pracy, uzyskaliśmy nakaz przeszukania jego domu i samochodu, jeśli zdołalibyśmy go odnaleźć. Zaczęliśmy pozyskiwać nowe informacje.
And suddenly we started learning information.
Śledczy przeszukują miejsce zbrodni. Szybko odnotowują sukces. W pobliskiej studzience ściekowej znajdują rewolwer.
And that gun ballistically matched to the bullets that killed Heno.
Badanie balistyczne potwierdziło, że to z niego zastrzelono Heno.
So it was obvious that he ran from the McDonald's.
Było jasne, że spod McDonalda Alfonso pobiegł do swojego Pontiaca, którego zaparkował przed blokiem mieszkalnym.
He had parked his black Pontiac in an apartment parking lot, tossed the gun in a sewer, took off.
Wrzucił broń do studzienki i odjechał. Dowody układają się w całość. Śledczy coraz dokładniej odtwarzają wydarzenia poranka.
In the